Dzień dobry, dzień dobry. Cześć i czołem. Słuchajcie, co? Wracamy sobie do naszego 20 Minutes Till Dawn. Słuchajcie, tak myślę sobie, nie wiem, który to będzie odcinek, ale myślę, że niedługo skończymy sobie tą weekendową serię i może zamienimy sobie na jakąś inną grę. Może wiecie, na przykład poczekamy sobie na nową wersję tej gry, prawda? Bo powiem wam tak. Mamy w niej jeszcze trochę kontentu, oczywiście, że tak. Dlatego nie chcę tej serii kończyć jeszcze teraz. I dzisiaj co? Zagrajmy sobie może... Kurczę. Jakimś takim w miarę prostym buildem, który brzmi... Kurde, tą postać bym odblokował, wiecie? Więc może weźmy sobie jakąś w miarę mocną postać i spróbujmy ją odblokować, tą panią wiedźmę, bo to jest jakiś taki content nowy, który jest dla mnie kompletnie nowy. Co my tu mamy? To znowu byłby na summony, a ja nie pamiętam, na co ostatnio szedłem. Kurczę. Chyba były summony, ale powiem wam tak. Weźmy sobie najmniejszy darkness, jaki jest potrzebny i spróbujmy pójść na jeszcze nową mapę. Tak, tylko ja nie ustawiłem się chyba pod summony. Albo się ustawiłem? Ustawiłem się. Dobra. Faktycznie ostatnio też graliśmy na summony. Zobaczymy. W takim wypadku, czy to coś da. Ta postać działa trochę jak Illaoi z ligi, widzę. Już mi świetnie idzie, widzę. Spróbujmy faktycznie zrobić coś ciekawego. Więcej summonów. Lecimy totalnie w summon damage. Niczym innym się nie przejmujemy. I spróbujemy sobie faktycznie może tę mapę ogarnąć. Co wy na to? Ona ma tą specyfikę, że ma kształt tej, jak to się nazywa? Biblioteki troszeczkę, powiem wam, z Vampire Survivors, czyli ma nieskończone przejścia w stronę prawą i lewą, więc na pewno w jakiś sposób jest ciekawa. I na pewno prostsza w pewnym sensie niż nasza mapa związana z Uuu. Co ty taki szybki? Może to jakiś bardzo szybki przeciwnik, na nim chyba trzeba troszeczkę się skupiać. O! Kurde, czemu te mapy są takie trudne? <laughs> Więcej damage'a. Proszę. No. I coś chciałem i zapomniałem. Przez tych przeciwników. Więc zobaczymy sobie faktycznie jeszcze może jakiś nowy content. Spróbujemy przetrwać. Mam nadzieję, że jakoś to się uda. Cyk, to musimy brać koniecznie. Jakby już wiecie, trochę znacie te upgrade'y, pewnie kojarzycie już, co mniej więcej robię, jak się mniej więcej w to gra. A teraz w sumie taki okres halloweenowy, to akurat mapa idealna na to chyba, co? W sumie teraz idealna taka mapa. Znaczy w ogóle wy widzicie kursor? Widzicie, o dziwo. O dziwo widzicie ten kursor. Opa, ej! Tutaj widzę, że problem jest taki, że przeciwnicy mogą umrzeć jakby poza mapą. Summon attack speed. Czemu nie? Ja pierdzielę, ale ciężko się cokolwiek zbiera. Hop, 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 tego expa. Ale widzę, że exp nie może jakby wypaść poza mapę, więc to jest na pewno fajne w pewien sposób. Summon attack speed. Szczerze jazda, lecimy, tak jak mówiłem, wszystko, co daje summon attack speed, szczególnie, że jakby nasza broń sama w sobie, jej pociski liczą się jako summony, więc wszystko, co dostaniemy właśnie do summon damage'a, wpływa też na naszą broń. Więc warto, warto brać te upgrade'y. No jakby Batgun jest dosłownie stworzoną bronią do tego, żeby nią w summon damage iść. No a że summon damage jest bardzo mocny, no to nie dziwi was to chyba, że rozpierdzielamy tutaj konkretnie.
Strasznie dużo tego Summonera ostatnio, co? Na moim kanale. <laughs> Zobaczmy, jakie upgrade, bo ja w sumie... A. Więcej damage'a. Ja tak naprawdę nie wiem, po jakiego grzyba jest ten przycisk Leave. W tamtym miejscu, powiem wam. Oj, to jest bardzo dobre. Zwiększenie damage'a za każdego zabitego ileś tam co 15 zabitego przeciwnika. To jest dosłownie coś super. Im szybciej się trafi, no to tym lepiej jeszcze, prawda? Powiem wam, że no tamta ograniczona przestrzeń, te kolumny, zobaczymy jeszcze, jakie tutaj są, jacy tutaj są bossowie, nie? Bo powiem wam, że szczerze to nie mam pojęcia, jak to tutaj działa. Ale wszystko, co, tak jak mówiłem, z summonami związane, będziemy brać. Healing item. Szczerze? Weźmy sobie więcej pocisków. Im więcej pocisków, tym lepiej. Szczególnie, że mamy samonaprowadzanie dosłownie, więc nie musimy się martwić tym, czy coś nam się stanie. Zastanawiam się, czy tutaj są na przykład, przez pewien czas myślałem, czy może są jakieś takie rzeczy do zbierania na tej mapie. Tak jak w Vampire Survivors, ale z tego co pamiętam nic takiego nie było, chyba że coś się zmieniło. Bo wziąłem sobie specjalnie tą naszą postać Dashera, która jest, no wiecie, ta dziewczyna zmieniająca się w jelenia, która jest bardzo, bardzo szybka. Oj, to jest trudny boss. Szczególnie, że ja mam mało movement speeda. Nie wziąłem sobie żadnego. Ale on daje fajnie upgrade'y. HP.
Słabe. Wszystko raczej takie słabe. Increase all damage by 2 for each max HP you have. To z tego wszystkiego to chyba to. Jeszcze jak weźmiemy sobie właśnie jakieś takie więcej HP, to może mieć to nawet i sens. Bo powiem wam, że to nie było jakieś takie kurde super wybitne. Summon damage, cyk, to jest bardzo super. Nie wiem, czemu wcześniej tego nie wziąłem, tych eksplozji. Kurczę, ale co, teraz już te nie wybuchają? Kiedyś jeszcze te wybuchały. Mi się wydaje, że te nietoperze. Więc to chyba dostało nerfa. Ale słabo. Przydałby się, kurde, magnetyzm, bo strasznie się trzeba nabiegać za tym wszystkim. Wystrzelenie ostatniego pocisku strzela dookoła. Nie, no wszystko co daje summon. Damage i attack speed. Nic więcej nie będę, myślę, że kombinował. Jeszcze teraz tylko po prostu chcę zebrać więcej summonów. I wtedy to będzie, kurde, bujać. Będziemy mieli takiego buildzika, że powinniśmy sobie się przernąć przez tych wszystkich przeciwników i spróbujemy sobie zagrać na klątwę, bo tamta postać, z tego co widziałem, na klątwie się opiera. I od razu przychodzi mi na myśl kosa. Kosa wiem, że jest ewolucją z miecza i że daje nam właśnie taki efekt związany z klątwą. Ale może coś jeszcze, kurczę, mogłoby ewoluować. Wiecie, ja chciałbym tą broń jakoś tak sobie może wymyślić. Coś, co będzie tą klątwę nakładać. Podejście tutaj do tych barierek to jest, kurde, masa expa. Więcej pocisków, oczywiście wszystko w summony ładujemy. Samo strzelanie mnie mało obchodzi. Ja tak tylko sobie chodzę i kręcę. Nie, dobra, co to jest? To nam teoretycznie zwiększa obrażenia, ale ja wezmę sobie ten magnetyzm. Wiecie, że ja go bardzo lubię, pick-up range większy, będę szybciej levelował, łatwiej levelował, szczególnie jak wiecie, już przeciwników zrobi się naprawdę znacznie więcej, to wtedy opa, będziemy mieli Naprawdę trudne podejście. Kurde, powiem wam, że okej, co my tu mamy? Max HP. Okej. Your bullet. No i to też jest, kurde, Shadow Bats. To jest pod klątwę. Huh. Czy ja znowu będę grał, kurde, Badgunem? Bo powiem wam, że ten Badgun, no, on jest super, no ale Badgun jest właśnie pod summon damage, a jak to się nazywa? A ja nie chcę znowu iść pod summon damage. Już dwa takie odcinki mieliśmy przecież. Kurde, przyjemna jest ta gierka. Co my tu mamy? Pick up range. Wezmę sobie. Póki mi bardzo dobrze idzie, to mogę sobie na to pozwolić. Teraz dużo widzę, że jest słabych przeciwników. To moje ulubione fale, bo po prostu jest dużo expa i mało przeciwników i dużo słabych przeciwników. Lecimy, cyk. Dalej. Czy pytanie, czy jest sens? No nie wiem, no ja mam wrażenie, że to po prostu summon damage jest najbardziej skalującym się damage'em w tej grze. I to jest niesamowite, jak bardzo to się skaluje. Soulhearciki? Pewnie. Soulhearciki też chyba mają jakieś combo z klątwą, mamy już tutaj klątwy, tutaj troszeczkę mamy. Więc czemu by nie? Czemu by nie spróbować? Kurde, ale powiem wam, że fajnie, fajnie się ta gra rozwinęła od tego czasu. Te zmiany w broniach, nowe bronie, jakieś nowe postacie. No trochę się zmieniło, trochę się zmieniło, powiem wam. I fajnie, już powiem wam szczerze, jak teraz sobie trochę pograłem w tą 20 Minutes Till Dawn, no to ja jestem naprawdę w szoku, że ta gra jest tak dobra i nie mogę się doczekać, aż pojawi się właśnie ten sequel. Kurde, ja już od razu dodałem go sobie na listę życzeń Steam i jak tylko wyjdzie, no to coś tak czuję, że no kupię go. O Jezu, ile fajnych upgrade'ów. Wszystko pod summony.
Zaraz pewnie przyjdzie jeszcze jakiś boss. To ja bym sobie, wiecie co, poekspił bardziej niż postrzelał. No i już tu nie ma tyle tych fajnych, kurczę, upgrade'ów. Jakoś teraz powinien pojawić się jakiś trudniejszy boss pewnie. Ale nic nie widzę. O, coś się pusto zrobiło. Okej. Jakieś wiedźmy. Okej, zmiana totalnie przeciwników. Spoko, zobaczymy, z czym to się je. Szczerze, ja to sobie mogę chodzić, nawet strzelać nie muszę. Jak tak teraz patrzę. Pewnie weźmy sobie więcej klątwy. Klątwa, klątwa i jeszcze raz klątwa. I sobie zrobimy właśnie taki typowo cursed build w następnym odcinku. Kurde, ale strasznie mało tych przeciwników. Dajcie mi ich więcej. Chcę poczuć ten dreszczyk emocji. Oj, nie lubię strzelających przeciwników. Szczególnie, że ci przeciwnicy mają jeszcze tą ciekawostkę, że ich pociski. Opa, ej. Co bierzemy? Daję soul hearty. To takie wiecie. Ha. Weźmy sobie może jakiegoś fire rate'a po prostu. Dodatkowego. Dlaczego mi się ten nie kończy amunicja nagle? A, czyżby dlatego, że podnosiłem cały czas exp? Oj. Chyba tak. Boże, jakie mocne. <laughs> No i jeszcze więcej naszych, kurde, macek. I zobaczymy.
Nic pod summony. Jak nic pod summony, to więcej pocisków. No właśnie i słuchajcie, jakby pewnie domyślacie się, dlaczego zostało to znerfione i teraz ten upgrade na wybuchające summony już nie działa. No bo patrzcie, ile tego jest na ekranie. One kiedyś wybuchały cały czas, cały czas, cały czas i to wybuchały do tego stopnia, że jakby na ekranie nic nie było widać, jakby żadnego jednego przeciwnika nie było widać wtedy na ekranie. Masakra to była. Ale tutaj no... Uff, pewnie, że tak. Biorę to. Jakby 35% mniej do bullet damage. Nic mi nie robi, bo tak naprawdę moje bullety to są też summony. A więc te efekty się niwelują, a wszystkie moje summony mają jakieś porąbane statystyki teraz. Haha, haha. No. I super. Wiecie co, też chciałem troszeczkę przyspieszyć jakby tę serię. No bo w takim sensie, że już wiecie, nie tłumaczę tyle co wcześniej, jestem tego świadomy. No ale słuchajcie, chyba już wszyscy wiemy, o co chodzi. Nie muszę się jakoś mocno zastanawiać nad tym, co brać, bo trochę już sobie przypomniałem, jak działają te synergie. I ma to swojego rodzaju chyba już jakby pokazuje, jak to wygląda i jak się w to gra. Chodzimy, strzelamy i modlimy się, że coś się uda. Przeciwnicy z klątwą mają teraz 35% więcej damage'a, a ja nakładam tej klątwy masakrycznie dużo wszystkim, więc no ja mówię, summon damage. Summon damage to jest po prostu coś porąbanego. Zobaczymy, może wiecie, tak naprawdę w tej grze jest jeszcze więcej kontentu, niż mi się wydaje.
Bo tak naprawdę jeszcze na tej mapie nie graliśmy. Ja ani razu na tej mapie chyba nie wygrałem, bo rzuciłem się, powiem wam, że na głęboką wodę. Od razu chciałem, wiecie, próbować na 15 levelu trudności, bo już byłem w miarę, że tak powiem, zapoznany z tym levelem z pierwszej mapy. Tam już byłem na tyle... O Jezu, jakie to jest dobre. Tam już byłem w miarę tak zapoznany. Upaj! Nie, szybkie pociski, dasze. Zostaw mnie, bandyto. Okej. <laughs> HP. To jest w ogóle ciekawe, bo tak. To dam nam plus 1 HP i plus 2 kolejne damage'a za każdy. A to nam daje plus 4 HP. Czyli to nam daje w sumie 8 damage'a na wszystkim dodatkowo. A to nam daje 2, 3, 4, 5, 6, czyli w sumie 12, więc to jest lepsze. <laughs> Powiem wam tak, flatowe jeszcze w ogóle właśnie takie zwiększenia obrażeń, bo wszystko tutaj raczej opiera się na mnożnikach, jak pewnie zauważyliście. Jakieś 100%, tam 200%, 35%, tak? A jeżeli wiecie, pomnoży się nagle takie dodatkowe 12 obrażeń przez tyle mnożników, to to robi bardzo, bardzo dużą różnicę. W pewnym momencie jakby lepiej sobie na przykład zwiększyć damage o 1 punkt, czy tam 2 punkty, niż dodawać kolejne mnożniki. Oczywiście to działa tylko w takich przypadkach, na przykład mnożnik 35, 50%, bo wtedy ten mnożnik od razu nie daje nam efektu, tak? A tak idzie to całkiem szybko. Pyk. Wszystko co pod summony. Zobaczmy co w skrzynce. Szybsze atakowanie. Kurde, powiem wam, że no jest to super. No ale szkoda, że wszystko jest właśnie jakby tak mam wrażenie, że pod te summony zrobione. No najmocniejszy build. Najmocniejszy build. To widać, słychać i czuć. Co prawda ja z miasta nie jestem, ale wiecie, o co chodzi. <laughs> Więcej damage'a. Więcej damage'a. Czy ja w ogóle widzę jakieś obrażenia po 700? 600? One tam są. <laughs> I to jest niesamowite, bo jakby to są ilości, których normalnie nie wyciągam. To tylko pokazuje, jak bardzo jest mocny summon build. Jest najmocniejszy. Wiecie co? Wydaje mi się, że tutaj też będzie jakiś boss końcowy, z którym będzie trzeba zawalczyć. I że ten słodki boss końcowy da nam może jakąś broń. Na pewno odblokujemy sobie nową postać. Kurde, fajnie by było zobaczyć, czy jest tu jeszcze jakiś kontencik. Nie, więcej. O, jadę, jadę. Powiem wam, że no, ma to jakiś potencjał. A, i właśnie zastanawiam się nad jakąś serią, chociaż teraz, tak jak mówiłem, nie mam za bardzo gdzie jej wcisnąć. Kompletnie nie mam gdzie jej wcisnąć. To jest w ogóle bardzo dobre, po prostu zwiększy nam damage na naszych pociskach. I tym samym damage z klątwy. No to wszystko, to po prostu wszystko się tutaj ładnie układa. A, no i właśnie, tylko nie mam jej za bardzo gdzie wcisnąć, bo Terraria, uff, powiem, że Terraria daje ognia, daje ognia. <laughs> I jest naprawdę, naprawdę grubo. Jeśli o to chodzi. Ja sobie wezmę movement speeda, bo jeżeli przyjdzie tutaj mi jakiś szybki przeciwnik, to żeby łatwiej mi było go też troszeczkę unikać. Daję ognia. Ostatni odcinek tak naprawdę zajął mi 3 godziny do nagrania i szykuję się na to, że kolejny też tyle mi zajmie. Jeżeli zacząłbym jakąś serię inną, równie czasochłonną. Bo wiecie, Minecraft to jeszcze jest też niekiedy zajmuje znacznie dłużej, żeby coś nagrać. Ale wiecie, no Minecraft jest raczej taką grą, że możemy sobie, a dzisiaj zbudujemy sobie to, tamto, siamto i nie musi być to wcale jakieś takie super czasochłonne, prawda? A w Terrarii, no powiem wam tak, jeżeli nie pokonamy bossa, nie pchniemy progresu, a dopóki nie pokonam tego bossa, no to nie mam za bardzo, wiecie, co kombinować. Co prawda mam jeszcze parę rzeczy takich do zrobienia w międzyczasie.
Mam jeszcze takich parę rzeczy do zrobienia w Terrarii, więc nie muszę się jeszcze tak super śpieszyć z tym wszystkim. Ale no ja lubię ten progres. Progres jest super. Lubię progresować. On daje mi taką satysfakcję, wiecie? Więc teraz jakoś ostatnio było sporo budowania, było trochę walki. Myślę, że pokonamy sobie Skeletrona, zwiedzimy dungeon. Wtedy znowu coś pobuduję. I wiecie, jakoś tak się dokręci to do tego hard mode'a. Na hard mode'zie wtedy dopiero zaczną się schody, powiem wam. Mam wrażenie, że w ogóle przejście przez Wall of Flesha to też będzie jakaś mordęga. Ten Legendary Mode dał ognia. I powiem wam, że nie jestem żadnego końcowego bossa. Słabo. No dobra. Myślałem, że wiecie, też jeszcze sobie z czymś zawalczymy. No nic. Ja nie będę, że tak powiem, przedłużał. Widzimy się w następnym odcinku i mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to wiadomo, co możecie zrobić. Trzymajcie się i cześć.